Przylądek dobrej niedzieli.
W najbliższy piątek w ramach obchodów 600-lecia Nekli mieszkańcy i władze gminy odsłonią tablicę upamiętniającą osadnictwo olenderskie na tych ziemiach. A co najważniejsze, nie będzie to tylko pusty, pompatyczny gest, bo w gminie już od dłuższego czasu działa społeczny komitet, który zaopiekował się ewangelickimi cmentarzami po Olędrach. Z działaczami tego komitetu rozmawiał Rafał Regulski.
1993 przyjechali ludzie z Australii, którzy szukali śladów obecności w gminie Nekla swoich przodków. Po kilku latach otrzymałem list od pewnego pana z Koszalina, Tadeusza Maćkowiaka, który przebywał w Australii, trafił do tej rodziny, Darela i Helen Maćkowiaków, i przyjechał z taką misją poszukiwania śladów obecności przodków.
Czyli nagle okazało się, że ci, którzy tutaj kiedyś mieszkali, nagle zaczęli powracać, interesować się, pytać.
To również sprawiło, że zainteresowaliśmy się sprawą pobytu tych ludzi na naszej ziemi. I analizując zapisy archiwalne, udało się stwierdzić, że ci ludzie, którzy stąd wyemigrowali, byli potomkami pierwszych osadników olenderskich osiedlonych w Nekielce, w Siedleczku, w Brzeźnie, w Barczyźnie. Wyłonił się obraz historii tych osadników.
No inne refleksje właśnie takie, które my usłyszeliśmy, to było zdanie kolegi, który pracował w Nekielce. No to było około 2000 roku. Przyjechała grupa z Australii. Byli bardzo zaskoczeni, bo nie mogli znaleźć nigdzie cmentarza. Chodzili dookoła, pytali i dopiero właśnie ci robotnicy udzielili im informacji, że najprawdopodobniej to właśnie zarośnięte miejsce to jest cmentarz, ponieważ tam już nic nie wskazywało, że jeszcze cokolwiek jest zachowane z grobów. Jaka była reakcja tych Australijczyków, kiedy zobaczyli to miejsce, to ta pani się rozpłakała.
Takie zdarzenia, rozumiem, też zmotywowały Państwa tutaj ten komitet do działania, tak?
No ja myślę, że tak.
Goście z Australii, którzy przed 2 tygodniami byli na cmentarzu w Nekielce, byli zadowoleni z tego, że mieszkańcy pracują przy odnawianiu tego cmentarza.
Rozmowa była bardzo sympatyczna. Ci państwo byli mile zaskoczeni tym, co zobaczyli u nas w Nekielce, to znaczy pracą ludzi na cmentarzu.
Naprawialiśmy ogrodzenie i czyściliśmy ten cmentarz z krzewów, odrostów i innych chaszczy. Korzystając z tego, że jestem z wykształcenia inżynierem ogrodnictwa, postanowiłem te nieliczne ocalałe szczątki, złomki grobów obsadzić jakimiś trwałymi roślinami, bylinami.
Myślę, że teraz czujemy się zadowoleni i dopiero chyba teraz to nasze sumienie po prostu jest bardziej czyste.
Uporządkowanie, chociaż częściowe, tego cmentarza dało już pewien efekt. W roku ubiegłym na Wszystkich Świętych, na szczątkach tych grobów, które jeszcze są, pojawiło się naprawdę niemało zniczy.
Zainteresowanie licznie tutaj jeżdżących rowerami, zwłaszcza mieszkańców Wrześni, jest dosyć duże. Ludzie się interesują, pytają się, bo większość takiego pojęcia jak osadnicy olenderscy nie zna. No staramy się w miarę możliwości im to wyjaśniać. Być może będą też coś potrafili na temat minionych mieszkańców tych ziem już innym osobom również powiedzieć.
Państwo na pewno będą mogli coś na ten temat powiedzieć, jeśli posłuchają ciągu dalszego naszej rozmowy o osadnikach holenderskich. Rozmówcami Rafała Regulskiego byli Krystyna i Jerzy Osypiukowie oraz Barbara i Krzysztof Orliccy ze Społecznego Komitetu, który odnowił holenderskie cmentarze na terenie gminy Nekla. Z panem Jerzym spotkamy się za chwilę znowu, a mnie się tylko jeszcze taka refleksja jedna zrodziła. Czy w pobliżu państwa domów, w państwa miejscowościach nie ma takich zaniedbanych grobów, cmentarzy? Społecznicy z Nekli odnowili cmentarze ewangelickie na terenie gminy Nekla. A teraz czas na opowieść o Olendrach, którzy na tych cmentarzach leżą. O Olendrach właśnie Rafał Regulski rozmawia z Jerzym Osypiukiem.
Kiedy słyszymy olędrzy, kojarzy się to przynajmniej fonetycznie z Holendrami. Ma to coś wspólnego z Holendrami czy nie?
Ci ludzie, którzy zostali osiedleni na naszej ziemi, zostali osiedleni na prawie holenderskim, ale nie ma to nic wspólnego z etnicznym pochodzeniem tych ludzi. Na czym polegało osiedlenie na prawie holenderskim na terenie Wielkopolski? W okresie po potopie szwedzkim, po wojnie trzydziestoletniej panowały epidemie. Tereny Wielkopolski były bardzo wyludnione. Pozyskanie rąk do pracy, osiedlenie przybyszów z innych części Wielkopolski, Pomorza, Brandenburgii było sposobem na zagospodarowanie tych nieużytków. Natomiast ludzie, którzy osiedlali się na tych terenach, mieli taką korzyść, że otrzymywali od właściciela ziemskiego w dzierżawę, w długoletnią dzierżawę, duży obszar ziemi. Ten obszar jednej włóki, którą nazywano hubą, huba więc gospodarstwo, to był obszar odpowiadający w przybliżeniu 17 hektarom ziemi. To była duża działka, ale taką działkę trzeba było zagospodarować, a więc wykarczować las bądź osuszyć mokradła. Ci ludzie, którzy byli tutaj osiedlani, byli zwolnieni na okres od 5 do 7 lat z wszelkich zobowiązań finansowych wobec właściciela ziemi.
Rozumiem, że gmina Nekla była jednym z takich miejsc, gdzie tych osadników przybywało wielu.
Ponieważ północna część naszej gminy jest bardzo zalesiona, na tych terenach właśnie osiedlano Olendrów. Tak zwyczajowo nazywano tych wszystkich ludzi, którzy byli tutaj osiedleni. Może powiem jeszcze, że byli osiedlani nie tylko Niemcy, ale również Polacy byli osiedlani w tych osadach.
A dlaczego oni uciekali, wyjeżdżali, opuszczali swoje miejsca, w których dotąd mieszkali?
Te procesy są bardzo podobne do procesów dzisiejszych. Współcześnie wielu Polaków, nie mając środków do życia, wyjeżdża na zachód. Oni również widzieli w takim sposobie osiedlania lepszy byt. Była to forma korzystna dla obu stron, zarówno dla dworu, jak i dla osadników.
Kiedy obserwujemy ten największy napływ Olendrów do Nekli?
Połowa wieku XVIII.
Osiedlenie Olendrów w Nekielce, które nazywano w tamtych czasach Nekielskimi Olędrami, jest to rok 1749. W tym samym roku ulokowano Olendrów w Góreckich Olędrach. W tym samym roku lokowano również Brzeźno Olędry. To jest miejscowość położona na terenie gminy Kostrzyn.
Mówi pan o nazwach, które wtedy były. Czy dzisiaj w nazwach wsi, osad mamy informacje zakodowane o osadnikach?
Współcześnie nie występują te nazwy, tylko analizując dokumenty archiwalne, na każdym kroku spotyka się określenia nazw takich jak Nekielskie Olędry, Chłapowskie Olędry, Góreckie Olędry, Barskie Olędry.
Są gminy, w których zachowały się wsie z nazwami olenderskimi, na przykład pod Pyzdrami jest wieś Wrąbczynkowskie Holendry.
Przylądek dobrej niedzieli.
Czy mamy jakieś informacje, wiemy, jak tym Olendrom się żyło tutaj, jak oni się aklimatyzowali, jak im się współżyło z tymi, którzy tu dotąd wcześniej mieszkali, z właścicielami na przykład?
Możemy mówić tylko o relacjach najstarszych mieszkańców tych miejscowości, w których byli osiedleni Olendrzy. Rozmawiałem z kilku osobami i muszę powiedzieć, że często pada takie określenie, że ci sąsiedzi, którzy byli Niemcami, często byli lepszymi ludźmi niż Polacy.
Więcej łączyło tych osadników z miejscową ludnością, czy dzieliło? Były te różnice religijne.
Trudno powiedzieć z dzisiejszego punktu widzenia, ponieważ te miejscowości, takie jak Nekielka, to byli przede wszystkim osadnicy narodowości niemieckiej. Podobnie w Barczyźnie, w innych miejscowościach na terenie naszej gminy. Z upływem czasu osiedlali się tam również Polacy. Po uregulowaniu stosunków własnościowych w latach 1830-1840 ci ludzie mogli sprzedawać w sposób dowolny swoje gospodarstwa i zmieniać miejsce zamieszkania. Mamy wiele przypadków, gdzie gospodarstwa z rąk niemieckich przechodzą w ręce polskie.
Pozostały na przykład cmentarze, którymi państwo się zajęli jako Społeczny Komitet ich odbudowy, renowacji. Ile mamy cmentarzy w gminie Nekla, cmentarzy ewangelickich poolenderskich?
Z całą pewnością możemy powiedzieć, że na cmentarzach, którymi się zajmujemy, spoczywają osadnicy olenderscy. Pierwsze pokolenia tych osadników. Takich cmentarzy mamy 7. Były to kępy zarośli niedostępne.
Można powiedzieć, ile grobów tam było?
Możemy mówić tylko o śladach grobów. W miejscowościach mniej zamożnych do dzisiaj pozostały tylko kopczyki, mogiły. Nie ma krzyży, nie pozostały żadne krzyże. Nie pozostały krzyże cmentarne, które na każdym z tych cmentarzy były ustawione, z wyjątkiem jednego cmentarza w Mystkowskich Olędrach. Taki krzyż, aczkolwiek spróchniały, stoi właśnie na takim cmentarzu w dzisiejszej Barczyźnie, osiedlu, które nazywano kiedyś Mystkowskimi Olędrami. Natomiast w przypadku Nekielki, Nekli zachowało się sporo nagrobków, ponieważ ci ludzie byli ludźmi bardziej zamożnymi. Stać ich było na to, aby zmarłym ufundować takie nagrobki.
Ocalał również bardzo ciekawy grób z opłotowaniem metalowym, to jest, można powiedzieć, kowalstwo artystyczne. Pięknie, misternie zdobnione ogrodzenie wokół grobu w Barczyźnie. Mamy tak dużo tych cmentarzy na terenie naszej gminy, ponieważ Olendrzy mieli taki zwyczaj, że w każdej miejscowości starano się grzebać swoich zmarłych jak najbliżej domostw. Stąd tak duża liczba tych cmentarzy.
Jeszcze raz przypomnijmy, że właśnie te cmentarze odnowili mieszkańcy Nekli i okolic zrzeszeni w Społecznym Komitecie, ale Jerzy Osypiuk zaznacza, że nie udałoby się to bez pomocy wielu, bardzo wielu osób, którym za naszym pośrednictwem dziękuję.
Kiedy ci osadnicy, przynajmniej część z nich, zaczęła opuszczać te tereny?
Jest ciekawa historia właśnie mieszkańców Nekielki, czyli nekielskich Holendrów. Rok 1846 to rok, w którym duża grupa mieszkańców nekielskich Holendrów wyemigrowała do Australii. Było to spowodowane dwoma przyczynami. Przez kilka kolejnych lat panowały na tych terenach susze, był głód. Ale drugi bardzo ciekawy powód to taki, o którym pisze profesor Olgierd Kiec w książce Protestantyzm w Poznańskim. Mianowicie sprawa prześladowań religijnych. Mimo że ci ludzie byli ewangelikami, Niemcami, byli obywatelami państwa pruskiego, to byli prześladowani pod względem religijnym, ponieważ oni byli luteranami.
Przez kogo byli prześladowani?
Przez władze pruskie, ponieważ w tym czasie na polecenie króla pruskiego tworzył się Kościół unijny, czyli połączenie kościoła luterańskiego z kościołem kalwińskim. Ci osadnicy byli zobowiązani do płacenia podatków na rzecz nowego kościoła. Oni się nie chcieli podporządkować, chcieli trwać w tym rycie luterańskim i postanowili opuścić te tereny. Z okolic Nekli i z okolic Gułtów wyemigrowała duża grupa ludzi do Australii, ponieważ docierały informacje mówiące o tym, że można dobrze urządzić się właśnie w Australii. Wielu odważnych ludzi zdecydowało się na podróż swojego życia. I w dzisiejszych czasach potomkowie tych ludzi, którzy wyemigrowali, powracają tutaj, żeby zobaczyć miejsca, gdzie żyli, gdzie pracowali, gdzie modlili się ich przodkowie. Tak piszą przynajmniej w swoich listach. I w czasie obchodów 600-lecia Nekli będziemy gościli dużą grupę, bo grupę 12-osobową reprezentującą kilka rodzin, potomków tych ludzi, którzy wyemigrowali do Australii.
Do dziś żyją, powinni żyć potomkowie tych Olendrów tutaj, bo nie wszyscy wyemigrowali.
Nie wiemy o tym, ponieważ ewangelicy zniknęli z naszych terenów, wyjechali u schyłku II wojny światowej w roku 1945. Można przypuszczać, że wielu tych osadników holenderskich uległo spolonizowaniu. Wtopili się w środowisko polskie i być może do dzisiaj Ci potomkowie wśród nas mieszkają. My tego nie możemy stwierdzić z całą pewnością. Tutaj trzeba zaznaczyć, że pod koniec XIX wieku mamy do czynienia z drugą falą osadniczą, bo przybywali na te tereny również inni ludzie narodowości niemieckiej, którzy w drodze kupowania gospodarstw zamieszkiwali na tych terenach.
Społeczny Komitet Renowacji Cmentarzy Olenderskich w gminie Nekla planuje przygotowanie trasy rowerowej szlakiem tych nekropolii po to, aby turystom przybliżyć dawnych osadników. A w piątek podczas obchodów upamiętniających osadnictwo olenderskie w okolicach Nekli premierę będzie mieć publikacja naukowa na ten temat. Z Jerzym Osypiukiem za chwilę spotkamy się raz jeszcze.
Z 1700 osad olenderskich ulokowanych na terenie Polski 925 przypada na dużą Wielkopolskę. W tych wszystkich miejscowościach znajdują się cmentarze. To są właśnie miejsca, które są w takim stanie, w jakim znajdowały się cmentarze olenderskie w naszej gminie przed rozpoczęciem naszej akcji porządkowania. Naszym marzeniem jest to, aby wszystkie cmentarze w osadach olenderskich na terenie Wielkopolski zostały odnowione. Zamierzamy w czasie obchodów 600-lecia Nekli na uroczystości, która będzie miała miejsce 24 czerwca w Nekielce, wystosować apel do samorządów, do społeczności lokalnych, do szkół o to, aby podjęto inicjatywę porządkowania takich cmentarzy w całej Wielkopolsce.
Uroczystości upamiętniające Olendrów odbędą się w Nekielce koło Nekli, przypomnijmy, w najbliższy piątek na odnowionym cmentarzu oraz w kościele ewangelickim. A Rafał Regulski, poszukując śladów Olendrów w okolicach Nekli, rozmawiał